Rok dobrej zmiany, jak oceniasz?
No, bardzo ryzykowny i wszystko za mało i za wolno. I to będzie prawdopodobnie porażką PiSu, nie same pomysły, bo być może dałoby się i 500+ obronić, gdyby wykorzystać ten moment siły zaraz po wyborach, gdyby ci panowie wszyscy mieli wyższy iloraz inteligencji i się przygotowali do rządzenia. Obserwuję PiS jako no, takie zbiorowisko średniaków. Nawet mi jest trudno wskazać, czy Jarosław Kaczyński jest bardzo błyskotliwym człowiekiem, jest bardzo dobrym mówcą. I kiedy mówi, to zbiera myśli. Natomiast strategicznie nie zebrał myśli przed wyborami. Nie mieli gotowych ustaw, do dzisiaj je tworzą. I sami mówią o tym uczciwie, że no, piszemy ustawę, tworzymy ustawę, za chwilę napiszemy ustawę. Te wszystkie ustawy, gdyby były napisane i uchwalone w pierwszym tygodniu urzędowania, kiedy był rozpęd taki powyborczy, druga strona była w szoku, to one by dużo więcej dobrej zmiany wprowadziły, gdyby weszły wszystkie naraz, znienacka, bo wtedy kody i inne lepkie substancje w narodzie nie mogłyby się zebrać do kupy i skleić w tę kupę, która teraz oblepia mównicę parlamentarną i która oblepia nogi PiSu. I PiS coraz wolniej idzie i PiS się przewróci. Będzie kolejna noc teczek, noc Jana Olszewskiego w parlamencie, kiedy PiS zostanie obalony, dlatego że nie uciekł tej lepkiej substancji do przodu. Jak mamy do czynienia z tak mocną opozycją, ci wszyscy ubecy, ci, którzy z sowieckim strukturom służyli i w nich byli, jak oni wszyscy w tej chwili trzymają PiS za nogi, to PiS już daleko nie zajdzie. A im można było uciec. W pierwszym tygodniu urzędowania należało obniżyć, kiedy jeszcze żył Jaruzel i Kiszczak, obniżyć te emerytury. Bo meritum jest nie takie, jak kot mówi. Meritum jest takie. Otóż służby siłowe PRL-u po pierwsze nie pracowały dla Polski suwerennej, nie wytwarzały żadnego dochodu narodowego. Czym się zajmował Kiszczak z Jaruzelskim? Prześladowaniem Polaków. Za co? Za to, że ktoś myślał inaczej. Za to, że ktoś drukował ulotki o Katyniu. Za to, że ktoś publikował książki, których oni zakazywali w Polsce. I to nie było Mein Kampf Hitlera, tylko książki pisarzy zagranicznych. Typu Vonnegut na przykład. Przeszkadzały im takie postaci z powodów politycznych, typu Miłosz im przeszkadzał na pewnych etapach. Zabraniali publikowania literatury i wsadzali ludzi do więzień i bili ludzi za to, że ktoś publikuje książki pod ziemią.
Ale jest...
I teraz uwaga, więc oni nie wypracowywali dochodu narodowego i nie płacili składek do ZUS-u. Sprowadźmy to tylko do płacenia składek. Jeżeli moja ciotka, żona leśniczego, przez całe życie nie płaciła żadnych składek do ZUS-u to należy jej się emerytura między 500 a 700 złotych, tak jak dla wszystkich osób, które nie wpłaciły żadnej składki. I zgodnie z prawem taką emeryturę powinien pobierać ten czy inny Jaruzelski.
Tylko łatwo się mówi, ale w momencie, kiedy masz przejąć kontrolę nad całym państwem, potrzebujesz kilka tysięcy osób. To jest tysiące albo miliony problemów, które musisz rozwiązać natychmiast.
Tak. Tak. I Józef Piłsudski przygotował się do przejęcia władzy, miał swoją pierwszą kadrową i potrafił robić szybkie mianowania po przejęciu po zaborcach struktury państwowej. Natomiast PiS się do tego właśnie nie przygotował, o tym samym mówię. Oni nie zrobili w pierwszym tygodniu urzędowania 40 ustaw i 1200 nominacji na wszystkie urzędy państwowe. Powinni mieć listy proskrypcyjne wcześniej, kogo natychmiast zwolnić i kogo w to miejsce wsadzić.